Trochę opóźniłem się z wodowaniem, bo łódka mi zeszła z tylnej rolki od strony rufy, więc musiałem pokombinować. Pierwszy raz taka sytuacja. Człowiek się uczy. Chyba nie należy ściągać pasa, co najmniej tego yy, rufowego przed wodowaniem. Yy. No, jakoś sobie poradziłem. Nie było lekko, ale z pół godziny poszło. Yy, będzie dzisiaj wietrznie. Zobaczymy, jak pójdzie. Okoń oczywiście. Target. Yy, trzy wędeczki. Trzy okoniówki. zero przecinek pięć do pięć gram. Yy, jeden siedem. Tam chyba cztery, tam czy coś w tym stylu, pięć do piętnaście, coś takiego. I szczupakówka. Zobaczymy. Działamy. Trzymajcie kciuki. No, na razie godzina próbowania. Zero. Chyba nawet skubnięcia. Jakaś cisza dzisiaj. Ani wędkarzy nie ma. Nie wiem, czy oni znają jakieś prognozy. Brania, nie brania. No nic, będziemy próbować. Coś się musi trafić. Szału nie ma. Dalej bez puknięcia. Kopiemy już. Nie pamiętam, o której zacząłem, ale coś. No, dwie godziny. Dwie godziny. Zero. Nawet skubnięcia. Zero. Jest dobrze. Przynęt wypróbowanych. Ojej. <laughs> Wszystko prawie. Wszystko. Nic, walczymy. Nie poddajemy się. Więc pierwszy. <laughs> Jest. Może się coś rozkręci. Zobaczymy. Zobaczymy. Oj, straszne męczarnie dzisiaj. Jeden okonek. Ile godzin? To już będzie trzy i pół, cztery. Masakra. Nie. Może po południu, jak będzie opadać ciśnienie. Zobaczymy. Chociaż to już jest po południu, bo jest trzynaście. Działamy dalej.
Niestety to chyba szczupak. Oj, oczywiście przegryzł. Tak jak myślałem. Tyle po szczupaku. Hu, hu, hu. Czas powoli kończyć. No nic, słabo dzisiaj. Jeden okonek. Kupa kombinowania. Taki pechowy dzień, ale na plus czas spędzony na łonie natury. No nic, no. Nie wiadomo, czym tu się pochwalić. Ani, ani blaszki, ani woblery, gumki przeróżne, duże, małe. Jeden okoń. O, szczupak na jaskółkę. Wiadomo, przegryzł, przegryzł przypon. Tyle na razie. Zapraszam na kolejne wypady. Mam nadzieję, że się będzie działo w końcu. Na razie. O, drugi na tamte. Jaskółka. O ile to można nazwać okoniem, to też taki łokoń, taki łączy. Szału nie ma. Ale rzucimy jeszcze raz. Kolejny. Co się stało? Co im się stało teraz? Jest kolejny. Teraz jak do domu czas iść? No nie. No nie. Szybko się zaczepił.